No dzień dobry, moi domownicy wstali, więc w końcu mogę się do Was odezwać. Bo sobie smartnie chrapali. Jest godzina 9. Mieliśmy, wiecie, po 8. Ale chłopcy spali, więc ja się tutaj cichutko szykowałam. Zrobiłam sobie dzisiaj piękne matowe smoki z taką dużą wyciągniętą kreską, bardzo długimi rzęsami. Miałam ochotę po prostu na taki bardzo glamour makijaż. Miałam ochotę właśnie na taki glamour makijaż. Jeszcze sobie przykleję kryształki. A tak, żeby to, wiecie, ładnie wyglądało. Jadę do mamy, więc spoko.
Co tam u Was? Nie przejedzeni karpiem? Bądź pierożkami? Szczerze to nie mogę się doczekać tego śniadania u mamy. Jabłecznik wczoraj wyszedł przepyszny. Jeśli chodzi o sernik z żurawiną, to też się pięknie upiekł, ale zapomniałam kupić białej czekolady, bo w przepisie była biała czekolada, więc robiłam polewę z ciemnej czekolady. I mam nadzieję, że będzie dobry. Jeszcze go nie kroiłam. Mogło się ostygnąć. No i dobra. Więcej nie daję. I tak to fajnie wygląda. Zastanawiam się jeszcze tylko nad pomadką, czy czerwona. Też by pięknie wyglądała. Lovely. To będzie to. Zdecydowanie. Ale ładnie się obrysowały. Dobra, i zabiorę to ze sobą do torebki. Avon. Jak Dior. Uwielbiam. Okej. I idziemy robić włosy.
No i dobra, ja jestem gotowa. Jeszcze tylko perfum i ready. I jedziemy. Przed chwilą przyjaciółka wysłała mi zdjęcie, bo też jedzie do rodziny na śniadanie. Jaka jest piękna tęcza na dworze. To będzie piękny dzień. Zdecydowanie. Miłego dnia Wam życzę. Rodzinnych, spokojnych, cudownych świąt. Do później. Sukienka jest przepiękna. Sałatka mamusi się zmieści. No, mogła być rozmiar mniejsza, ale jest luźna, fajna, nie opina. Rękaw robi robotę. Makijaż też. Usta też.
Został ukryty aparat, na którym wylądowałeś w farmacji.
My już w domku, 20:30, odwiedziliśmy jednych dziadków, drugich dziadków. Nad morze niestety nie udało się pojechać, bo była straszna wietrzyca. Jak to mówi moje dziecię. Więc no niestety to się odwlecze, nie uciecze. To kolejne powiedzonko. Włosy pięknie się zachowały, muszę Wam powiedzieć. Mam strasznie dużo lakieru tutaj, ale to nic. Zaraz je zwiążę. Idę się umyć, zrobię makijaż, makijażu, który się przepięknie utrzymał.
Mama.
Tak, proszę.
Tata, jak wychodziliśmy z samochodu, miał moje mazaki i nie wiem, gdzie są.
Są przy terrarium żółwia.
Aha.
Mama musi wszystko wiedzieć. Troszkę z mężem jesteśmy zmęczeni.
Ale zrobiłam już nam kolację. Nie widać. Tu. Deskę ser. No i dzisiaj skroiłam ostatnie serki, więc muszę w środę udać się na zakupy. Właśnie po jakieś serki, pomidorki koktajlowe, oliwki, takie właśnie do deski serów. Jak Wam minął dzień świąteczny? Ja powiem Wam szczerze, że jakoś się nie przejadłam strasznie. Rano w drodze do mamy wstąpiliśmy na hot doga ze stacji, tak zerkam, bo tu chłopaki chodzą. Zjedliśmy hot doga ze stacji. Potem u mamy zjadłam dwie łyżki sałatki jarzynowej, kawałek mojego sernika, kawałeczek mojego jabłecznika, kawałek sernika takiego mamy. Mama jakiś tam kupiła, taki jasny, fajny z rodzynkami, chociaż ja za rodzynkami nie przypadam, ale w moim kawałku akurat rodzynek nie było. Taki naprawdę cieniutki paseczek. I potem o 16:00 ojczym zrobił obiadek. Była kaczuszka pieczona, buraczki, kopytka i sosik. Nie zjadłam tego jakoś dużo, więc się nie obżarłam. Super. A u teściów wpadł kolejny pasek serniczka. Także nie ma tragedii. Jestem z siebie dumna, że nie było obżarstwa. A teraz sobie usiądziemy razem rodzinnie, włączymy jakiś film rodzinny i zjemy sobie serki. A chciałam Wam jeszcze serdecznie podziękować za komentarze pod wczorajszym moim filmikiem. Miód na moje serce. Powiem Wam, że sukienka piękna. Pięknie się w niej czułam, naprawdę. Jest taka elegancka, taka no, piękna, ale wylatują pióra z rękawa. Więc na pewno nie nadaje się do prania mechanicznego w pralce, tylko do ręcznego. Ale to było do przewidzenia. Troszkę jestem zmęczona. Ja jechałam w pierwszą stronę, mąż prowadził w drugą stronę i ja się tuż za Kołobrzegiem zdrzemnęłam i obudziłam się w Szczecinie. Także no, pospałam w samochodzie takie dobre 50 minut. Ale potrzebowałam tego. Wczoraj miałam tylko 4 godziny snu, dzisiaj 5, więc potrzebowałam tego. No, dzień był fajny.
Z rodziną, z mamą, ale brakuje mi jej. Gdyby tu mieszkała, byłoby cudownie. No ale jest jak jest. Chociaż mam do kogo jeździć i kogo odwiedzać, tak? Szukajmy pozytywów. A chciałam Wam o czymś powiedzieć, coś Wam pokazać i się Was poradzić. Słuchajcie, od jakiegoś czasu ja ogólnie uwielbiam kupować te kwiaty. Mówię o goździkach, ale od jakiegoś czasu ja je kupuję i one w ogóle się nie rozwijają. Macie jakiś pomysł, aby one się rozwijały? Co można zrobić, aby się szybciej rozwijały, aby te pączki nie zostawały w takim stanie, bo one po prostu z czasem usychają. Takie nierozwinięte, o tak jak tutaj już Wam pokazuję. O, tak jak ten. On już się robi przesuszony i niestety trzeba będzie się z nimi rozstać. Co prawda muszę też wodę już wymienić. Tak staram się wymieniać co drugi dzień, ale przez ten ferwor walki nie udało mi się wczoraj, ani dziś. W ogóle z mężem jak wracaliśmy, pomyśleliśmy sobie, że już pojutrze idziemy do pracy. Ja nie wiem, kiedy te 5 dni zleciało. Tak naprawdę cały czas, no nie było takiego dnia, że wiecie, żyliśmy do góry brzuchami, bo cały czas coś się działo i coś robiliśmy. I jakoś, no nie odpoczęliśmy za bardzo. A w środę już do roboty. Dobrze, że tylko 3 dni, a potem znowu wolne. Całe szczęście. Dziękowałam Wam już za komentarze i wsparcie pod wczorajszym filmem. Jesteście niesamowite. Moje kółko wzajemnej adoracji. Dziękuję Wam bardzo. Chciałabym w te wszystkie słowa uwierzyć. I powiem Wam tak. Nie będę się deklarować, natomiast wszystkie te komentarze sobie spisałam do dziennika. Jeszcze tutaj do starego, ale myślę, że przerzucę się na ten nowy. Zaraz Wam pokażę. Ja mam chyba jeszcze kilka notesów kupionych w tamtym roku, ale kupiłam ostatnio w tym Biedromiksie taki klasyczny zeszyt Zaplanuj Twój czas.
No i tu są takie kartki w kropeczki. I tu mam ten od Mileny, planer pozytywnych nawyków. I przyjrzę mu się dzisiaj i sprawdzę, co mam jeszcze w szufladzie. I wybiorę sobie jakiś nowy na ten rok. Aby, wiecie, dać sobie szansę, o tak. Aby dać sobie szansę. Ciężkie tematy. Dobra, ja kończę. Gadu, gadu, gadka, pitu, pitu, a czas leci. I tak sobie myślę, że miałam Wam nagrać, połączyć sobie te vlogi. Ale może Wam wrzucę dzisiaj takiego krótszego vloga z dzisiejszego dnia, bo chciałam wrócić do publikacji środa, piątek, sobota, niedziela, tak?
Ty idziesz poleżeć do wanny czy coś?
Nie, szybki prysznic wezmę.
No dobra, bo nie wiem, jak wodę grzać.
Okej. Co mówiłam? Że miałam Wam nie wrzucać dzisiaj filmiku, ani jutro, tylko złączyć filmik z dzisiaj i jutro i wrzucić go w środę, aby wrócić właśnie do publikacji 4 razy w tygodniu. Ale może Wam wrzucę dzisiaj. Tak w podziękowaniu za to, że jesteście. O ile mój film może być podziękowaniem. Wiecie, to tak górnolotnie brzmi. Dobra, póki co kończę. Dziękuję, że jesteście ze mną. Ściskam Was bardzo i jeszcze raz wszystkiego dobrego. A zobaczcie, jak to z mojego ogrodu wygląda, a co dopiero będzie na piętrze. Lecę na górę.